Cześć, ja jestem DragoN Games i jesteśmy w odcinku jakimś, bo się nie zorientowałem, że kurna nagranie mi się wyłączyło. Fail ekstremalny, co nie? No i tutaj widzimy, że telefon dołączył do gry, bo mu się w tamtym, bo mu się w tym odcinku skraszował mu się Minecraft. Telefon, chodź tam.
Dobra, jesteśmy już, a więc lecimy dalej.
Chodź tu. Chodź tu, bo tam widziałem szkieleta. Czy tam Endermana. Endermana i szkieleta trzeba, bo...
Proszę, Dragon.
Je... A nie, to było trochę wyżej. Masz jakieś jedzenie?
Ta, dziewięć.
To dasz później. Mm, to było tu. To było tu? Wkurzyłeś Endermana?
Tak.
Zabiłem go.
Super.
Ale żadne perły z niego nie wypadły.
Uwaga, lawa!
No wiem! Myliło mi się całą chwilę z ekwipunkiem.
Chodź tutaj trochę w górę.
Kurna, no poczekaj. Musisz mi dać jedzenie, bo ja zaraz umrę.
No.
Mhm. Telefon.
Łap.
Ja chcę tego. Gdzie to jest?
DragoN, masz.
Mam.
Chodź.
Żelazo się zawsze przyda.
Kurde. Dobra, szkielety się fajtują. Creeper kontra szkielet kontra szkielet. Albo nie, tylko, tylko szkielet.
Dobre. Żelazo się zawsze przyda, co nie?
No to.
Oczywiście mamy jeszcze jednego tutaj youtubera, co nie tego, że on nie jest teraz na serwerze.
No niestety.
Niestety, niestety. Yy, chodź, przydasz się, telefon.
Idę, tylko ciebie znajdę.
Gdzie ty poszłeś? Gdzie ty poszłeś, panie?
Ja poszłem tam w głąb.
<laughs> Widzę cię, widzę twój nick. O, właśnie tutaj o to mi chodziło. Bo tutaj myślę, że może będą diamenty.
Nie, nie będzie. dwudziesty siódmy poziom to jest.
Jakim? No i trochę.
A od dwunastego są.
To musimy iść na dwunasty. Chodź na dwunasty poziom.
Ale co wy mówicie?
U. O, tam jest creeper.
Ej, DragoN.
Co? Co?
DragoN. Słuchaj, może w następnym odcinku będziemy kontynuować eksplorowanie tego cave'a i innych cave'ów, a chwilowo skończymy tutaj w tym załuku przy złocie, a więc do zobaczenia w następnym filmiku. Lajkujcie, aby motywować do następnych odcinków.
I też mój.
Subskrybujcie kanał, aby żeby być na bieżąco.